Słuchasz podcastu Automation Talks, dedykowanego osobom świadomie podchodzącym do digitalizacji i automatyzacji procesów biznesowych. Poruszamy tutaj tematy z pogranicza biznesu i technologii, które pomogą Ci znaleźć najlepszą drogę cyfrowej transformacji dla Twojej firmy. Cześć, z tej strony Mateusz Tajak.
Cześć, z tej strony Sebastian Grzesik.
Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu, tym razem już 11. odcinku, w którym rozmawiamy o automatyzacji, robotyzacji, generalnie technologiach wspierających automatyzację procesów biznesowych w przedsiębiorstwach, w firmach, w Waszych organizacjach. Dzisiaj na tapet bierzemy temat OCR. Sebastian, czym jest OCR?
Czyli
Spotkałeś się z takim pojęciem?
spotkałem się, szczególnie kiedy w organizacjach pojawia się kwestia związana z dostępem do jakiegoś dokumentu, którego najczęściej nie mamy, bo tego dokumentu nie ma w tej organizacji w formie cyfrowej. I często jest to pewna bariera w zdobywaniu jakichś prostych informacji, na przykład nie wiem, umowy pracownicze, na przykład warunki handlowe jakichś umów podpisanych.
Ale tak nie wybiegając jeszcze, nie wybiegając tak jeszcze w przyszłość, bo o tym będziemy wszystkim mówić, żeby wprowadzić właśnie naszych słuchaczy w to, czym tak naprawdę jest ta technologia, to ten skrót, bo to jest chyba najważniejsze, żeby sobie wyjaśnić teraz na samym początku, czym jest OCR.
OCR w skrócie
Rozszyfrujmy skrót, który się kryje pod właśnie OCR, czyli Optical Character Recognition, czyli optyczne rozpoznawanie znaków. Czyli mówiąc wprost, OCR jest technologią, która przekłada znaki, które są wydrukowane na papierze, bądź nabity, tak, nabity w rozumieniu język komputerowy, czyli dane, które są zdigitalizowane, ucyfrowione i które możemy wykorzystać w dalszym procesowaniu, prawda?
nabity.
Czyli z punktu widzenia takiej automatyzacji procesów biznesowych, no jest to taka technologia, która dość mocno się z tym wiąże, prawda? Bo większość procesów w firmach opiera się o jakiegoś rodzaju dokumenty. Już teraz abstrahuję od tego, czy to są dokumenty papierowe, PDF-y, natomiast w wielu branżach, w wielu firmach wciąż tych dokumentów jest bardzo dużo, prawda? Więc tak w dużym skrócie OCR jest czymś, co pozwala przekładać papierowe dokumenty bądź dokumenty, które są takie nieczytalne dla komputera, na właśnie pliki, dokumenty, które komputer może odczytać, rozpoznać. Więc to jest takie w dużym uproszczeniu OCR. I nie wiem, czy wiesz, ale OCR, technologia OCR jest bardzo stara.
Mogę sobie tylko wyobrazić, że przenoszenie obrazów na formę cyfrową było taką jedną z podstawowych potrzeb biznesowych. Od kiedy?
Tak, no nad technologią OCR ja też nie byłem tego świadom, ale przygotowując się do tego odcinka zajrzałem trochę do historii technologii i okazuje się, że prace nad technologią OCR mają już ponad 100 lat. I tak naprawdę pierwsze maszyny OCR były wdrażane w latach 30., w latach 50. I taką firmą, którą być może każdy z nas kojarzy, zna, to jest firma Reader's Digest. Amerykańska firma, w której została wdrożona pierwsza opatentowana maszyna, która rozpoznawała znaki drukowane i następnie była w stanie przełożyć je na karty perforowane, z których potem można było tworzyć oprogramowanie, programy komputerowe w takich pierwszych bardzo no, prymitywnych jeszcze urządzeniach komputerowych, prawda?
O.
Więc ta technologia jest bardzo stara, natomiast teraz, w czasach, kiedy właśnie wszystko bardzo szybko się digitalizuje,
Starsza od YouTube'a.
tak, zdecydowanie, starsza od YouTube'a, od Facebooka i LinkedIna razem wziętych, także można by pewnie powiedzieć. <clears throat> Natomiast bardzo dynamiczny rozwój OCR-ów obserwujemy w ostatnim czasie, prawda? Bo OCR można podzielić na kilka rodzajów, natomiast nie chciałbym, żebyśmy wchodzili w takie aspekty techniczne, bo naszych słuchaczy pewnie bardziej interesują rodzaje OCR z perspektywy biznesowej, prawda? Jak tego OCR-a można gdzieś umieścić w swojej firmie? Gdzie spotkaliśmy się z nim, gdzie się możemy spotkać? I właśnie z tej perspektywy chciałbym o tym opowiedzieć, bo takim pierwszym, najbardziej oczywistym sposobem, możliwością spotkania OCR-a w firmie jest po prostu spojrzenie na naszą drukarkę, bo wiele drukarek <clears throat> w firmach ma wbudowany OCR, czyli możemy na skanerze, w zasadzie powiedziałem drukarka, ale mam tu na myśli urządzenia wielofunkcyjne, wszelkiego rodzaju skanery, które mamy w biurach.
Mhm.
Bardzo często takie urządzenia mają wbudowane OCR, czyli kładziemy na tacce podajnika kartkę papieru, klikamy skanuj, i otrzymujemy na maila bądź do jakiegoś współdzielonego folderu plik PDF, który jest tak zwanym plikiem czytelnym, prawda? Czyli on został odczytany w taki sposób, że już teraz otwierając ten plik PDF, to nie jest taki płaski plik, tylko to jest taki plik, na którym możemy coś zaznaczyć i coś z niego skopiować, prawda?
Mhm.
Spotkałeś się z takim czymś?
No, bardzo często. U siebie w firmie, w organizacjach, które nas otaczają, myślę, że to jest coś dość, dość popularnego dzisiaj. Przy zawieraniu umów z różnego rodzaju operatorami mediów, myślę, że to jest dość popularne.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie każdy się z tym spotkał, natomiast nie zawsze każdy jest świadomy, że coś takiego właśnie tam istnieje. Takim kolejnym, trochę bardziej zaawansowanym rodzajem OCR jest OCR jako oprogramowanie komputerowe, prawda? Czyli taki aplikacja, którą mamy zainstalowaną na komputerze bądź na serwerze, do której możemy wysłać plik zeskanowany, który jest, ja to nazywam plikiem nieczytelnym, i to oprogramowanie sprawia, że dane na tym PDF-ie, na tym dokumencie również mogą być odczytywane. Natomiast tutaj w odróżnieniu od takich prostych urządzeń jak drukarki, tego typu podejście daje dużo więcej możliwości konfiguracyjnych. Możemy wysyłać wielostronicowe dokumenty, ten OCR jest bardziej świadomy tego, co skanujemy i jakie dane przetwarzamy. Więc to jest taka druga iteracja, którą też można często spotkać takie oprogramowanie ABBYY FineReader na przykład, prawda?
I to lata 90., 2000, prawda? To jest chyba początek tego rodzaju oprogramowania. Ja pamiętam jeszcze chodząc do szkoły, najpierw podstawowej, to jeszcze nie, ale później gimnazjum i liceum, no to zdarzało mi się używać skanera i właśnie takich bardzo podstawowych oprogramowań, gdzie tam, nie wiem, skanowałem fragment encyklopedii i ten skaner faktycznie jakby sczytywał jakby cały obraz, później oprogramowanie identyfikowało znaki, przy czym to miało swoją pewną niedoskonałość. To było tak, że tam nie zawsze ci zostało ładnie zidentyfikowane, szczególnie te polskie znaki, ale nawet nie tylko polskie. W każdym razie to były takie trywialne błędy, które można nazwać literówkami, ale już w latach 90., 2000 było to, myślę, że dość powszechne.
Tak, zdecydowanie to był właśnie ten okres. Natomiast teraz producenci rozwiązań OCR dodają taką małą literkę i z przodu, która mogłaby sugerować, że mamy do czynienia z Intelligent OCR, czyli inteligentnymi OCR-ami. I to są już takie rozwiązania, do których firmy coraz częściej podchodzą tak na serio, prawda? Już to nie jest takie wdrożenie, że kupujemy drukarkę, która jest w stanie nam rozpoznawać tekst, tylko to są takie bardzo świadome, przemyślane wdrożenia takich rozwiązań. A są one przemyślane dlatego, że to są już rozwiązania, które są nieco bardziej świadome danych, które przetwarzają. I tutaj podając przykład, takim inteligentnym OCR-em może być oprogramowanie, które jest świadome tego, że skanuje fakturę, Skanując tą fakturę, to oprogramowanie wie, jakich danych powinno szukać, czyli danych nagłówkowych faktury, na przykład dane kontrahenta. Dodatkowo to oprogramowanie jest w stanie weryfikować te dane, które są wczytane, na przykład z bazą danych kontrahentów w naszym systemie ERP, aby potwierdzić, że na przykład te dane są właściwie odczytane. Tak.
Jak myślisz, Mateusz, dlaczego, jakby skąd ten skok taki pomiędzy jakby czytaniem pojedynczej litery lub cyfry do momentu, w którym masz interpretację kontekstu i jakby tą formę inteligencji?
No, to wynika wprost z potrzeb biznesowych, prawda? No, żyjemy w czasach, w których z jednej strony firmy bardzo dynamicznie się rozwijają, rosną i są coraz większe organizacyjnie, a z drugiej strony mamy coraz większą ilość.
Ale chodziło mi o coś innego, to znaczy jakby wydaje mi się, że jakby ta różnica pomiędzy tym, jakby jak było w latach 90., 2000, a dzisiaj, to między innymi jakby wykładniczy przyrost związany z prędkością taką technologiczną, hardwarem, który jakby skanuje, a później softwarem, który interpretuje, tak? Jakby tu chyba bardzo dużo się zmieniło, jeżeli chodzi o moce obliczeniowe tych wszystkich rozwiązań.
Tutaj nie jestem pewien, jak to ma wpływ na to, natomiast dlaczego firmy, dlaczego w ogóle coś takiego powstało, to według mnie jest mocno powiązane z tym, że po prostu mamy coraz więcej tych dokumentów i skale, które osiągają firmy, naście tysięcy, set tysięcy dokumentów do przetworzenia miesięcznie, no, wymaga wprost tego, żeby ten OCR był inteligentny, prawda? Żebyśmy już nie mieli tylko i wyłącznie tej pracy uproszczonej w taki sposób, że ten OCR odczytuje te dane, ale nie wie, co to za dane, do takiego poziomu, że on odczytuje i dodatkowo wie, że ta konkretna odczytana dana to jest NIP, ta konkretna odczytana dana to jest numer konta, i dodatkowo te dane są jeszcze zweryfikowane, żeby na przykład pieniądze za fakturę nie zostały przelane na błędne konto, bo taki OCR właśnie zweryfikował, czy to konto, które mamy na fakturze, jest rzeczywiście odzwierciedlone w naszym systemie ERP na przykład, prawda? Więc tutaj to jest taka kolejna iteracja tych technologii. Tutaj doskonałym przykładem może być ABBYY, firma ABBYY, która jest liderem światowym tego typu rozwiązań. Ich silnik jest najbardziej znany i tam takim sztandarowym, flagowym właściwie rozwiązaniem jest ABBYY FlexiCapture for Invoices, czyli właśnie ten inteligentny OCR, który dodatkowo może być obsługiwany przez osoby biznesowe, prawda? Czyli Konieczność zarządzania tym OCR-em już nie leży po stronie IT, a może leżeć po stronie osób biznesowych, co znacznie ułatwia operacyjność i obsługa tego typu rozwiązań jest łatwiejsza i rzeczywiście przekłada się to wprost na automatyzację, prawda, bo większa ilość dokumentów może być realizowana albo przez mniejszą ilość osób, a jeżeli pracuje ta sama ilość osób, to mogą przetwarzać znacznie więcej tych dokumentów. Idąc dalej, jest już coś, pojawiło się właściwie teraz, no można powiedzieć, to jest kwestia kilku ostatnich lat, takie pojęcie jak Robotic Text Automation, czyli pewna kolejna ewolucja tego typu rozwiązań. I mówiąc najprościej, jest to połączenie Robotic Process Automation i rozwiązania OCR. Czyli to, co charakteryzuje roboty, to jest to, że one mogą podejmować pewne decyzje na podstawie pewnych schematów, ustalonych reguł, mogą się uczyć na podstawie rozwiązań AI czy machine learning. I tutaj takim przykładem jest polskie rozwiązanie Aplika AI, która poza tym, że rozpoznaje ten tekst optycznie, czyli odczytuje znaki, to jeszcze biorąc pod uwagę względy semantyczne, analizuje ten tekst i analizuje właśnie, co to są za dane, do czego one się odnoszą, prawda? Czyli jest to bardziej zbliżone do takiej ludzkiej oceny tego tekstu. Dzięki temu to zautomatyzowanie odczytywania tego tekstu może być jeszcze wyższe, na jeszcze wyższym poziomie, a dodatkowo bliższe technologiom artificial intelligence, czyli te rozwiązania same mogą się uczyć i same w przyszłości poprawiać same siebie, tak naprawdę w kontekście rozpoznawania tego tekstu, więc to jest takie coś, co już jeszcze bardziej może automatyzować to podejście do odczytywania tekstu. Teraz przejdźmy może do rozwiązań RPA od strony praktycznej, prawda? Bo RPA to jest coś takiego, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, ta drukarka, która gdzieś tam stoi, nie jesteśmy nawet świadomi, że tam jest jakieś oprogramowanie OCR, bo rzeczywiście tak jest, rozwiązania OCR są bardzo często niewidoczne dla nas jako użytkowników, prawda? Korzystamy z tych rozwiązań, ale nie wiemy, że tam jest pod spodem OCR. I taki przykład, każdy z nas pewnie podpisywał, odbierał paczkę u kuriera, podpisując się na jego tablecie. I gdybyśmy się przyjrzeli, to po tym momencie, kiedy się podpiszemy, no to odręcznie, jakimś pisakiem, długopisem, no to po chwili na tym tablecie pojawia się nasze nazwisko, które zostało z naszego podpisu odczytane, prawda? I tu jest na przykład miejsce do zastosowania takiego OCR-a i rzeczywiście tak to wygląda, prawda? Kojarzysz jakieś inne miejsca, w których OCR może być wykorzystywany?
Myślę, że takim nie wprost OCR-em jest Galeria Mokotów, kiedy wjeżdżasz sobie przez bramki, później wyjeżdżasz i to waliduje twój tekst, czyli tablicę rejestracyjną i albo wpuszcza cię, albo nie, albo zapłaciłeś, albo nie zapłaciłeś. W Krakowie chyba Galeria Kazimierz też korzysta z tego rodzaju rozwiązania, przynajmniej przy tych w miarę czystych tablicach <laughs> rejestracyjnych. To taki OCR jakby celowo zamieszczony w pewnym workflow, niemniej jednak mechanizm jest dokładnie ten sam, czyli rozpoznajemy litery po to, żeby później biznesowo to jakoś tam wykorzystać.
Tak, dokładnie, dokładnie tak. I teraz przechodząc już do takich bardziej oczywistych przykładów, gdzie ten OCR może być zastosowany już stricte w biznesie, głównie w tym biznesie back-office'owym, gdzie mamy najwięcej zazwyczaj dokumentów, gdzie najwięcej tych danych przetwarzamy, to najbardziej oczywiste miejsce dla mnie to są faktury. Wiele firm, które zajmują się logistyką, przetwarzają bardzo duże ilości dokumentów, w tym między innymi faktur. Spotkaliśmy się z jednym klientem, który miesięcznie przetwarzał około 17 tysięcy faktur, prawda? I wyobraźcie sobie, że gdyby księgowa czy księgowe musiały każdą tą fakturę albo przepisywać z papieru, bo wciąż to się zdarza w firmach, że faktury przychodzą w formie papierowej, albo przekopiowywać z PDF-ów, które otrzymują na maila, no to są ogromne ilości pracy manualnej, powtarzalnej, którą właśnie OCR może zautomatyzować, czyli faktura, która przychodzi na adres mailowy do wysyłania e-faktur, może zostać automatycznie pobrana z tego adresu mailowego, zOCR-owana, pola, które wcześniej skonfigurowaliśmy, mogą być odczytane i mogą zostać wrzucone już do systemu ERP jako taki predekretowany dokument, który potem wystarczy tylko przejrzeć, zaakceptować bez konieczności wprowadzania tych danych. Ewentualnie jeśli OCR nie odczytał czegoś, to zostaniemy o tym poinformowani i wtedy będziemy musieli tylko skorygować jakieś na przykład jedno z 10 pól, a nie kopiować już 10 pól.
Ja bym tam dodał jeszcze taki przedkrok, że to niekoniecznie musi być zawsze jakaś skrzynka mailowa, to może być po prostu skrzynka pocztowa i później jakby zeskanowanie faktury i procedowanie jej dalej, prawda? Więc to może być różny rodzaj inputów.
Tak, dokładnie. Tutaj
Taki przykład firm, które myślę, że mają szczególnie dzisiaj duży problem z nadmierną ilością dokumentów z różnych źródeł i w różnej formie, są firmy budowlane. Zakładam, że tam przy znaczącej ilości podwykonawców, jakichś subkontraktorów, dość dużej granulacji półproduktów, które tworzą finalną jakąś tam substancję budynku czy konstrukcji, No to to jest miejsce, w którym bardzo często te dokumenty, tak mówiąc kolokwialnie, fruwają w organizacji i tworzą później takie ogromne silosy, często silosy papierowe.
Tak, dokładnie, dokładnie. Zdarza nam się pracować z klientami, którzy właśnie z branży budowlanej, gdzie działa to tak, że jakiś deweloper czy firma, która prowadzi różnego rodzaju inwestycje, ma biura budowy w jakimś dziwnym miejscu i tam ma różnych podwykonawców, którzy dostarczają faktury albo mailowo, albo do centrali, albo do kierownika budowy, który potem przekazuje to do sekretariatu. I te faktury po prostu giną, nie mamy kontroli nad tym i tutaj są też ogromne koszty, jeśli chodzi o błędy, o wyjaśnianie. I tutaj rozwiązania OCR mogą być naprawdę.
Ja nie chcę kusić naszych słuchaczy, ale po prostu nie mogę się powstrzymać, bo wyobrażam sobie kierownika budowy, który skanuje telefonem tą fakturę, czy ona jest wymięta, czy nie, to nie ma znaczenia, skanuje, dodaje jakiś komentarz i jeszcze oprócz tego jest w stanie równolegle tym samym telefonem zrobić zdjęcie na przykład towaru, który przyszedł, czyli od razu możemy połączyć tutaj biznesowy element, czyli fakt, że jakiś towar się pojawił w miejscu X i jest, nie wiem, odpowiedniej jakości czy odpowiedniego wyglądu z dokumentem, który przyjechał z tym towarem, więc albo nawet z jakąś aprobatą wstępną tej transakcji, więc wyobrażam sobie, że to życie takiej firmy, na przykład budowlanej, może być naprawdę o niebo łatwiejsze niż te latające dokumenty wszędzie.
Tak, dlatego słyszymy, że działy kontrolingowe w firmach budowlanych uwielbiają tego typu rozwiązania, bo właśnie to jest to, o czym ty powiedziałeś, prawda? Ktoś w dziale kontrolingu dostaje fakturę do zaakceptowania, musi znaleźć zamówienie, które może powiązać z tą fakturą, ale tak naprawdę on jest 300 kilometrów od tej budowy i nie wie, czy tam na tą budowę rzeczywiście przyjechało te 30 ton piasku, które zamawiali. Musi kontaktować się jeszcze właśnie z kierownikiem budowy, czy z inną osobą odpowiedzialną za tego typu rozwiązania, więc to naprawdę może ogromnie ułatwić taką pracę. Ale podam Ci inny przykład, bo to jest też przykład, z którym się często spotykamy, mianowicie handlowcy, którzy są pracownikami terenowymi i często otrzymują różnego rodzaju paragony za parkowanie, za wjechanie do jakiejś strefy, za obiad z klientem i tak dalej, i tak dalej. Tych paragonów dziennie może się uzbierać kilka, tygodniowo to jest kilkadziesiąt, miesięcznie to jest kilkaset. I też mieliśmy takie przykłady, gdzie właśnie taki handlowiec na koniec miesiąca przychodził do działu księgowego z takim plikiem zeskanowanych, pomiętych paragonów gdzie już ciężko pamięcią wrócić, za co te paragony tak naprawdę było, ciężko przypisać miejsca kosztowe, do których powinny być te paragony przypisane. I teraz wykorzystując aplikację z rozwiązaniem OCR, taki paragon mógłby być na przykład bezpośrednio po otrzymaniu tego paragonu zeskanowany za pomocą aparatu w telefonie komórkowym i od razu mógłby polecieć na serwer do systemu obiegu dokumentów. Coraz więcej, co ciekawe, coraz więcej i tak naprawdę bardzo dużo systemów takie rozwiązania posiada, ale klienci z tego nie korzystają, choćby w rozwiązaniu SAP jest taki moduł, a tak naprawdę bardzo często ludzie nie wiedzą, że można z niego korzystać i nie wiedzą, co więcej, że to jest OCR, tak naprawdę system do rozpoznawania tekstu. Idąc dalej, wszelkiego rodzaju miejsca, w których mamy dużo umów, prawda? Firmy ubezpieczeniowe, banki, gdzie jest bardzo dużo formularzy i ze względu na prawo, prawda? Nie jesteśmy w stanie tego zdigitalizować, bo wciąż ludzie muszą mieć możliwość przyjścia do banku i wypełnienia formularzu ręcznie i zostawienia tego formularza w okienku. I to też jest miejsce, gdzie mamy ustrukturyzowane tak naprawdę dokumenty, które wyglądają tak samo i tutaj możemy zastosować OCR, który będzie te dokumenty digitalizował, prawda? Więc tych miejsc jest naprawdę dużo. Więc tak odpowiadając, dla kogo jest OCR, Sebastian, według Ciebie?
No ja myślę, że przede wszystkim dla organizacji, które mają aktualnie dużą ilość takich papierowych dokumentów, ale w ogóle dokumentów, tak? Czyli primo duża ilość dokumentów, sekundo możliwość korzystania biznesowo z tych papierowych dokumentów, ale w formie cyfrowej, ze względu na potrzeby biznesowe, oraz tertio, no ze względów bezpieczeństwa, bo przecież kto jak nie my, krakowianie, pamięta sławny pożar archiwum miasta Krakowa kilka miesięcy temu. Gdyby te dokumenty były scyfryzowane i gdyby one trafiły do, nie wiem, chmury, na przestrzeń dyskową, gdziekolwiek, no jakby nie byłoby to problemem, tak? Czyli warto choćby ze względów bezpieczeństwa takich, jest to prozaiczny powód, może się wydawać, ale wielu firmom uratował lub nie, jeżeli tego nie zrobiły, skórę, więc podpowiada mi to właśnie taka perspektywa bezpieczeństwa.
Tak, ja dodam, że to jest też, że OCR jest rozwiązaniem też dla firm, które chciałyby poprawić Takie doświadczenia swoich pracowników z pracy, prawda, gdzie pozbycie się dokumentu tak wcześnie w procesie obsługi tego dokumentu, jak się da, to jest ogromne zwiększenie komfortu, gdzie już nie musimy z tymi dokumentami przemieszczać się po pokojach od jednej osoby do drugiej, zbierać jakieś podpisy na odwrocie tych faktur, tylko digitalizujemy ten dokument tak wcześnie, jak się da, po to, żeby potem pracownicy mieli łatwiej. Zwłaszcza ważne to jest teraz w dobie, kiedy mamy pracę zdalną, kiedy już bardzo często możliwość przekazania tego dokumentu z biurka do biurka jest ograniczona, bo biurko pani jednej księgowej znajduje się kilkadziesiąt kilometrów od drugiej, bo pracują po prostu z domu.
Tak.
Tak, więc idąc dalej, to jest też zwiększenie komfortu pracowników. Dokładnie ten sam przykład z tymi handlowcami, którzy mogliby mieć możliwość skanowania tego typu dokumentów bezpośrednio ze swoich telefonów, więc to jest tutaj niezwykle, niezwykle ważne. No i to, co powiedziałeś, czyli duża ilość dokumentów, które są zbliżone do siebie, duża ilość faktur, duża ilość dokumentów logistycznych, które tak naprawdę jesteśmy w stanie od samego początku, już od samego wejścia do naszej firmy, czyli od momentu, kiedy zaczynamy mieć wpływ na ten dokument, mamy możliwość właśnie przełożenia tego do formy cyfrowej, do czego Was bardzo serdecznie zachęcamy. I tak kończąc, gdybyście chcieli porozmawiać na temat rozwiązania OCR, dowiedzieć się, czy w Waszym konkretnym przypadku rozwiązania OCR mogłyby jakoś pomóc, zachęcamy Was do skontaktowania się z nami. Bardzo chętnie poświęcimy krótki czas, 15-30 minut na to, aby porozmawiać o tym temacie i zweryfikować, czy tego typu rozwiązania mają sens w Waszych organizacjach, przedsiębiorstwach czy firmach. Także to wszystko. Zapraszamy Was do kolejnych odcinków. No i dzięki, Sebastian, za tą dzisiejszą pogadankę.
Dzięki.
Do usłyszenia.
Dzięki, cześć.